Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Rozmowy Mocy. Zapraszam dzisiaj na krótką poradę w Twojej bieżącej sytuacji. Zapraszam do wyboru talii. Dzisiaj tylko dwie grupy. Nie spieszcie się, zamknijcie oczy. Weźcie wdech i wydech. Otwórzcie oczy i grupa, na którą padnie Wasz wzrok, jest Waszym wyborem. Zapraszam. I witam serdecznie grupo pierwsza na Twoim krótkim czytaniu. Porada w Twojej obecnej sytuacji. Pomyślcie sobie o czymś, co w tej chwili Was zaprząta. Przywołajcie to, czy to jest osoba, czy to jest sytuacja, czy to jest um, jakaś rozterka wewnętrzna. Zobaczymy, jak tutaj pokierują karty tym czytaniem. Mam nadzieję, że uda to czytanie przeprowadzić się w sposób jak najbardziej taki obiektywny, abyście mogli z tego skorzystać. Zobaczmy tutaj orientacyjnie. Chodzi tutaj o jakieś uwolnienie emocji, o odejście od czegoś, o rozpoczęcie czegoś nowego. Tak tutaj pokazują karty. Chodzi o to, aby jakby clue całej sprawy, bo to, bo to o to chodzi. Istotą całej sprawy jest zmiana swojego sposobu myślenia o tej sytuacji. Odejście od um, właśnie ognia. Ogień um, as buławowy, as ognia w głowie, e, ósemka kielichów mówiąca od tego, że odchodzimy od tego, co nas spala. Dziewiątka kielichów, uwolnienie emocji nagromadzonych w sercu, zleżałych, zaległych. Dziewiątka kielichów, tutaj przedstawiona jako wielość, mnogość, prawda? I to wszystko się uwalnia. Znajdujemy sposób, aby wyrzucić z siebie, oddać wszechświatowi, oddać sile wyższej to, co było zgromadzone w nas jak w termosie, to, co nosiliśmy, to, co właśnie stało się tym wewnętrznym ogniem, który spalał i który, gdzie właśnie ten umysł także płonął, cały czas płonął jedną ideą. Co dalej? Dwójka mieczy, paź mieczy, Umiarkowanie i cesarz. Mocne energie, energie męskie. Sprawa może dotyczyć relacji, partnerstw. To może być też w pracy coś, przełożony szef, pracownik. To może być też mocna figura ojca. Zaznaczony jest tutaj bardzo silny taki proces wewnętrzny, dwójka mieczy. Cały proces myślowy, analityczny, skierowany do wnętrza. Po prostu um, jakbyście byli świadkami swojej własnej właśnie szarpaczki emocjonalnej. Um, mamy tutaj pazia mieczy, który zazwyczaj mówi o przykrej konfrontacji słownej, konfrontacji w konwersacji. Mamy tutaj także strzelca i mamy tutaj także barana. Jeżeli chodzi o karty, to mamy umiarkowanie i cesarza. Umiarkowanie, które właśnie mówi o tym. W ogóle też znajdujemy się w korytarzu zaćmień, więc tutaj jakby ten chłopak na karcie ma księżyc i słońce, że właśnie tak jakby um, odsłaniają się przed nami nowe fakty. Odsłaniają się przed nami um, zagrywki, sytuacje, których wcześniej nie widzieliśmy. Intencje, prawda? Jakby patrzymy na tego człowieka i mówimy sobie, czy ta osoba zachowywała się w stosunku do mnie tak zawsze i ja tego nie widziałam? Jak to jest możliwe? No jest możliwe właśnie, bo te zaćmienia mają to do siebie, że jedno nam jakby zasłaniają po to, żeby zwrócić naszą uwagę na coś innego. No i wygląda na to, że tutaj właśnie też może być taka historia, że człowiek, o którym myślicie, lub sytuacja właśnie, która została spowodowana na skutek tej komunikacji, że właśnie ktoś się w tej komunikacji mocno odsłonił i pokazał właśnie, taki jestem, taka jestem. A wy stoicie i myślicie sobie, o kurczę, a ja w ogóle myślałam, czy miałam o tej osobie hmm, zupełnie inny ogląd. Zupełnie inaczej to widziałam. Jeżeli by tu chodziło o sytuację, no to właśnie sytuacja zaczyna pokazywać swoje nowe oblicza. Wychodzą właśnie jakieś ukryte fakty, ukryte aspekty, hmm, ukryte intencje, którymi ta sytuacja była napędzana. Cesarz. Jest tutaj ktoś, kto jest bardzo decyzyjny, kto chce mieć kontrolę nad wszystkim, nad wami, nad sytuacją, a także nad sobą samym. Jest tu ktoś, kto chce to rozegrać, kto chce rozegrać was. I najprawdopodobniej to czujecie, dlatego jest ten płonący, dlatego jest ten ogień w umyśle i też jest jakby właśnie chęć odejścia od tego. Baran i cesarz jest energią ognistą, zresztą tak jak strzelec.
Mm. Więc tutaj jakby to odchodzenie od tego ognia. Jak to zrobić właśnie, żeby się oddalić? I właśnie jak to zrobić, żeby tą dwójką mieczy, żeby to jakoś w sobie uspokoić, ugasić. Ostatni rząd. Dziesiątka mieczy, ósemka kielichów, dziesiątka mieczy, prawda? Jakby wszystko tutaj mówi o odchodzeniu, wycofywaniu się, ale też sytuacja i ta osoba pozostawiają po sobie pod spodem wieżę, pozostawiają po sobie właśnie takie olśnienie, taki właśnie nowy, nowy wgląd dotyczący osoby lub sytuacji. Widzę to inaczej, widzę to jasno. Aha, czyli tak to wyglądało. Z jakiegoś powodu nie widziałam wcześniej tego w ten sposób. Nie widziałam tej osoby aż tak. O tym dodatkowym wglądzie mówi też wieża, która właśnie daje nam takie olśnienia, która daje nam takie momenty aha, że spada nam to bielmo z oczu, spadają nam klapki z oczu, opadają zasłony. I że właśnie możemy to widzieć inaczej, a jednocześnie wieża, która mówi, rzeczy właśnie dzieją się szybko. To jest pam pam i już jakby wiemy, już widzimy, że jakby tutaj właśnie jesteśmy rozgrywani, że ktoś tutaj miał nieczyste intencje od zawsze, że ta komunikacja zawsze kulała, tylko z jakiegoś powodu tego nie widzieliśmy. Być może podkładaliście się, być może podkładaliśmy się właśnie po to, aby, nie wiem, dla jakiegoś dobra ogólnego, dla dobra wspólnego, żeby nie pogarszać. Um, zasada jest taka, że jeżeli dbamy o czyjś komfort, prawda, jesteśmy mili, grzeczni, układni i właśnie dbamy, a żeby nie pogarszać, a dobra, ja tam sobie poradzę, prawda, dbamy o czyjś komfort. To jednocześnie nie dbamy o swoje granice. I niestety nie jest inaczej. Trójka buław mówi tutaj o tym, że być może ten proces zamykania tej sytuacji, zamykania kontaktów z tą osobą, jakiegoś emocjonalnego oddalania się lub pragnienie oddalenia się od, od tego, to jest proces, to nie jest, to się nie wydarzyło teraz. To ma swoje podstawy, to ma swoje korzenie gdzieś w przeszłości, bo tutaj trójka buław mówi właśnie o tym, że jakby wysiane ziarna zaczną przynosić efekty. Więc jakby jest to tutaj dla mnie proces odchodzenia od czegoś i jesteście coraz bliżej zamknięcia tego procesu, o czym mówi trójka buław, która właśnie e, e, jest kartą takiej refleksji. Stajemy i patrzymy, że Upragniony cel przybliża się do nas. Oczywiście za nami mamy dwójkę mieczy, która mówi o przeprocesowywaniu tego od wewnątrz, tak jakbyście wiedzieli, że droga naprzód, która będzie się roztaczać przed wami w materii, w rzeczywistości i będziecie ją czuli pod stopami, jest jakby wynikiem pracy przeprowadzonej od środka na swoich emocjach. Potem macie dziesiątkę kielichów, szóstkę kielichów, mówiłam, uwalnianie przeszłości, siódemkę buław. Także jakby idziecie w dobrą stronę, idziecie w stronę tego uwalniania, właśnie być może uwalniania przeszłości, stawiania granic. Potem będziecie jeszcze uzdrawiać stratę poniesioną jakby w związku z tych kosztów poniesionych w związku z tą sytuacją lub z tą osobą, ale jakby fajny proces, który właśnie da wam, który da wam nowy start. Kto wie, być może chodzi w tym wszystkim najbardziej o to, aby oduczyć się tego, kim byliście, po to właśnie, aby być naprawdę tym, kim jesteście. Tutaj jest zima, tutaj jest dżdżownica i tutaj jest pszczoła. Zaraz zobaczymy tutaj słowa klucze. I zima mówi o tym, że są zakończenia, że jest doładowanie, takie energetyczne poszerzenie i tutaj jest refleksja. Dżdżownica mówi o jasności i o rozmyślaniu, czyli powtarza się energia dwójki i mieczy. I pszczoła mówi o społeczności, współpracy i słodyczy. Więc fajnie to wygląda. Może jeszcze nie czujecie się do końca fajnie, a może już zaczynacie czuć właśnie tą zmianę, która nadchodzi. A nadchodzi i polega właśnie na tym, że zostawiacie za sobą wszystko to, co spalające, przykre, smutne, właśnie manipulacyjne, które um, blokowało wasz prawdziwy potencjał i w tej dziesiątce e, kielichów jeszcze właśnie najprawdopodobniej na skutek tej dwójki mieczy, czyli na, na skutek procesów wewnętrznych i poddaniu się w ogóle z odwagą tym procesom, przejście przez tą ciemną noc duszy, o której także mówi dziesiątka mieczy, właśnie uwalniacie te emocje, pozwa- jakby pozbywacie się ich, pozwalacie, aby um, wydobyły się na zewnątrz, aby właśnie więcej ich w sobie nie nosić. Jeśli znaleźliście tutaj coś dla siebie, będzie mi bardzo miło zobaczyć Was w komentarzu. Dajcie łapkę w górę, aby pokazać algorytmowi YouTube'a, że film Wam się podobał. Niech leci w świat, niech trafia do innych. Może prześlecie go komuś, może podzielicie się tym filmem ze swoimi przyjaciółmi, z tym, komu ewentualnie mogłyby te słowa także przynieść ulgę i pocieszenie, a może inspirację, a może po prostu zachętę do tego, żeby nie, nie ustawać w drodze.
Jeśli chcielibyście odwdzięczyć się za to czytanie kawką, nawet najmniejsze espresso będzie dla mnie ogromną radością, ogromnym wsparciem. Zapraszam na Buy Coffee to Rozmowy Mocy Tarot. Link znajdziecie w komentarzu. Ja pozdrawiam bardzo serdecznie. Namaste. Niech moc będzie z Wami. I witam serdecznie grupo druga na Twoim czytaniu. I zobaczmy tutaj porada w Waszej sytuacji lub dotycząca Waszej osoby, lub co tam macie, myślcie o tym, bo oto wyciągam karty, które powiedzą, że chyba chodzi o jakiegoś faceta i jakąś kobietę, jakiegoś króla kielichów i cesarzową, no nie mogę, i o ósemkę buław. O to, że sprawy między tą parą przyspieszyły ostatnio. Gdyby to nie dotyczyło spraw relacyjnych, a dotyczyło jakiejś sytuacji, jest tutaj osoba, która bardzo potrafi o siebie zadbać, zatroszczyć się także o innych, która w ostatnim czasie przechodzi um, takie emocjonalne, nie wiem jak to powiedzieć, no nie odnowienie, ale takie emocjonalne poruszenie. Bo mamy, prawda, króla kielichów, który mówi właśnie o emocjach, o przetwarzaniu emocji, przeprocesowywaniu emocji i ósemkę buław, która mówi o tym, że sprawy przyspieszyły. Więc być może tutaj na przykład dla tej, dla tego archetypu cesarzowej, który może być także energią mężczyzny, um, jakby właśnie tutaj domykają się jakieś emocje, jakieś e, cykle emocjonalne, nawet bym powiedziała. Zamyka się właśnie coś, coś zostało przytriggerowane. To mogło być przytriggerowane także sytuacją, niekoniecznie osobą i właśnie zaprasza do tego, żeby się przyjrzeć, e, przeprocesować, zrozumieć i właśnie zintegrować w mądrość. Ale ogólnie, jeżeli jest tutaj jakaś para, to dla cesarzowej tutaj jest ktoś, jakiś mężczyzna, który ma, który nie do końca jakby jednak mimo wszystko się uporał ze swoimi emocjami. To może być też ktoś, kto często się pojawia na przestrzeni z drinkiem i generalnie jakby sprawy tutaj przyspieszyły między wami, zaczęło się dziać. Mamy tutaj księżyc, as mieczy, król monet i mm, siła, moc, które mówią o tym, że mm, z mgły pytań bez odpowiedzi pojawia się decyzja.
Decyzja najprawdopodobniej, to jest jakieś też olśnienie z tego rozmycia, z tego, że nie wiadomo o co chodzi, właśnie z jakichś takich też zaszłych, przeszłych bagienek emocjonalnych, właśnie jakichś nieleczonych, niezajętych. Z tego, bo jakby w tym księżycu będziemy mieli całą tą emocjonalną, cały ten emocjonalny cień. I z tego jakby, gdzie nie wiadomo o co chodzi, ale że widzimy, że, bo tutaj jakby w, może być w każdym, w was także. To mogła być sytuacja, która przytriggerowała wszystkich, tylko każdego inaczej, każdego gdzie indziej. I z tej mgły, z tego triggera, z tego, co wydawało się, że prowadzimy sobie życie poukładane i wszystko jest jakby już na swoim miejscu, nagle pojawia się ktoś, nagle pojawia się coś i pokazuje nam, kochany, kochana, działasz na przykład z rany odrzucenia, albo działasz z rany zdrady, albo nie ma w tobie pewności siebie, albo działasz z poczucia, z za małego poczucia, z za niskiego progu własnej wartości. Godzisz się na rzeczy, na które nie powinnaś się godzić, bo, czy nie powinieneś się godzić, bo jednak masz w sobie jakąś tam nieuzdrowioną ranę, która właśnie decyduje o tobie z tylnego siedzenia. No i właśnie jakby z tej niepewności, z tej ciemności, z tej, z tego księżyca wyłania się as mieczy, który właśnie jest olśnieniem. Jest jak taka zapałka zapalona w ciemności, w ciemnym pokoju. Nagle widzimy rzeczy inaczej. Nagle okazuje się, że ten e, król kielichów, który jest być może naszym partnerem albo naszym byłym partnerem, prawda? Jakby okazuje się, e, hello, tutaj jest jakby, to jest jakby worek ciemności, worek nieprzepracowanych rzeczy, który jednocześnie jest lustrem pokazującym nam samym. W nas też jest drugi taki worek nieprzepracowanych rzeczy, które nam kochanie pokazało właśnie. I ta zapałka właśnie jest tym, jest decyzją. Decyzją o tym, że um, no dobra, jest, są tutaj decyzje do podjęcia. Decyzja o, o stanięciu do decyzji na przykład. Decyzja o tym, że dobra, widzę to, że na przykład ty się tym nie zajmujesz, co jest w tobie. I że na przykład nasza relacja przez to nie może się rozwijać. A co się nie rozwija, to się zwija. Bo tutaj mamy króla monet zaraz za tym, króla bardzo mądrego, króla zasobnego, w za-, właśnie w zasoby i wiedzę i mądrość o życiu, ludziach i świecie, który właśnie staje za sobą. Więc jest tutaj ktoś, kto stanie za sobą. Jest tutaj ktoś, kto odetnie się od kogoś innego, kto dla odmiany właśnie nie ma życzenia albo nie ma w sobie zasobów do tego, żeby robić coś ze sobą. Nie będzie tutaj łatwo, bo tutaj mamy siłę, siłę, która zawsze stawia nas do wyzwań.
I wyciąga z nas nasze najsilniejsze, najmocniejsze cechy. Więc jakby spotkania z siłą nigdy nie są niczym przyjemnym, chociaż stawiają nas do naszej osobistej mocy. I ostatecznie jesteśmy zadowoleni i jeszcze bardziej wzmocnieni. No tylko właśnie najpierw trzeba przejść ten trening jakby, tak? Trening, gdzie zostaną z nas wyciśnięte pot, krew i łzy. No ale potem jesteśmy po prostu zahartowani właśnie jak ten miecz. Ogniem, wodą i właśnie uderzeniami młota kowala. E, więc jakby ostatecznie, ostatecznie jest to hartowanie charakteru, to spotkanie. E, a kto wie, właśnie może zwrotnica, która przestawia, która właśnie zmienia decyzyjność, zmienia system decyzyjny. Wasz, wasz w ogóle cały program decyzji um, lub de- powstaje decyzyjność odnośnie tej osoby. Tutaj jakby to samo dotyczy energii kobiecej e, dla panów, tylko że e, cesarzowa dla was jest, nagle okazało się poza zasięgiem trochę. Ona jest trochę jakby w tym księżycu właśnie schowana, wymykająca się, e, uciekająca, taka właśnie nieprzewidywalna. Ona skrywa tajemnice, które, których się nie spodziewaliście. Więc tutaj odnośnie sytuacji, um, sytuacja właśnie jest jakieś olśnienie odnośnie sytuacji i widzimy, że dla dobra e, właśnie trzeba będzie się zmierzyć. Sytuacja, która właśnie e, zaprasza do zmierzenia się z wewnętrznymi jakimiś demonami na przykład. Sytuacja, która właśnie będzie wymagała takich bardziej ekwilibrystycznych e, posunięć, układów, takich właśnie wymagających, um, sytuacja wymagająca ogólnie jako sytuacja i wymagająca od nas takich e, sięgnięcia do zasobów właśnie, e, których na, z których na co dzień jakby nie korzystamy, że czasami nawet nie wiedzieliśmy, że możemy być aż tak kreatywni, aż tak silni, aż tak wytrwali, aż tak um, właśnie w mocy, w sile, żeby to, żeby przezwyciężyć, żeby stawić temu czoła. Myślę, że tak idę dosyć neutralnie w tym czytaniu, w żadną stronę dwójka mieczy. Mam nadzieję, że tutaj każdy może znaleźć coś dla siebie, nie tylko o relacjach. Mamy tutaj dwójkę mieczy, słońce, maga. No cóż, po przeprowadzeniu, po przejściu Emocje, właśnie rzeczy do zaopiekowania się i zaopiekowania się tymi, tymi rzeczami. Więc jakby stajecie odważnie do sprawy. Wiecie, że kiedy zmienicie siebie, zmienicie świat dookoła was. Że żadna zmiana nie zacznie się wydarzać, jeżeli w was samych właśnie będą rzeczy nieuporządkowane. Wiele rzeczy być może wyciągnięcie na światło dzienne, właśnie, <laughs> prawda, tutaj mamy ten as mieczy i słońce, jakby to olśnienie, że widzę, że to trzeba wyjąć, przyjrzeć się, zaopiekować się, może gdzieś pójść do jakiegoś life coacha, może do kogoś, kto się zna na tym i właśnie sobie to poukładać, poprzepracowywać, właśnie może jakieś, no nie wiem, jogi, ćwiczenia oddechowe, sesje oddechowe. Wszystko to, co naszą ciemność wyciągniętą już na powierzchnię, bo ona się zacznie jakby wydobywać, właśnie pomoże zamienić w światło. Jakby tak, wyciągnęłam ostatnio taką kartę, która mówiła: spotkasz się ze swoim cieniem i przetransformujesz go w światło. I oto to światło i ta transformacja wprowadza was w energię maga, maga, który zaczyna kreować swoją przyszłość, swoją rzeczywistość, w ogóle swoją teraźniejszość. Kogoś, kto jest właśnie w stanie tworzyć swoje życie, ale ma już przepracowany cień, a przynajmniej jakieś tam jego aspekty i tworzy to na zupełnie innej intencji. Także bar ostatecznie proces taki sobie, bo to trzeba po prostu przejść i zmierzyć się z tym, wyciągnąć to, to ciemne i przetransformować w, w światło, ale to fajnie, bo to zmieni waszą kreację, zmieni, a kto wie, być może właśnie to, co dzieje się z wami teraz, jest podwalinami do budowania nowego życia, bardziej zgodnego z wami, takimi, jakimi jesteście teraz. Albo takimi, jakimi chcecie się stać, jakimi potrzebujecie się stać. Prawda? Wolnymi od tych wszystkich jakichś e, naleciałości dotychczasowego życia, programów, jakichś wtrętów, wrzutów. E, rozumiecie na przykład nagle, dlaczego reagowaliście tak, jak reagowaliście. Dlaczego byliście tacy emocjonalni, nadwrażliwi, dlaczego przyciągaliście takie osoby do swojego życia. Jakby przepracowujecie swój cień i kreujecie inaczej. Ostatnie trzy karty dla Was. Um, I mamy tutaj pielęgnowanie, hasła, słowa kluczowe, utrzymanie, zachęta, przewodnictwo.
Potem mamy zasiew, planowanie, wyznaczanie intencji, optymizm i zabezpieczenie, tworzenie rezerw, bezpieczeństwo, przezorność, oszczędność. Czyli jest tutaj od pielęgnacji poprzez zasiew do właśnie zabezpieczenia siebie, zabezpieczenia właśnie w jakiś sposób swojej przyszłości. Więc jakby zajmujecie się tym, ta pielęgnacja to jest zadbanie o siebie, bo kiedy będziecie zadbani, czyli w tej dwójce mieczy, właśnie będziecie mogli w tym magu wysiewać nowe ziarna. No a potem to już wiadomo, przezorność i bezpieczeństwo, dbanie właśnie o swoje bezpieczeństwo. Kto wie, być może w tym dbaniu o swoje bezpieczeństwo, o robienie zapasów, o gromadzenie też zasobów, pomyślicie także może o ustanowieniu swoich granic, o przesunięciu swoich granic, o nadaniu tym granicom nowego kształtu. Jeśli znaleźliście coś dla siebie w tym czytaniu, zapraszam do sekcji komentarze. Zapraszam, dajcie łapkę w górę, aby pokazać algorytmowi YouTube'a, że to czytanie z Wami zarezonowało. Podzielcie się tym czytaniem z kimś, komu może przynieść ulgę, inspirację lub pocieszenie. Jeśli chcielibyście odwdzięczyć mi się za to przesłanie, zapraszam na Buy Coffee To. Nawet najmniejsze espresso sprawi mi ogromną radość i będzie dla mnie ogromnym wsparciem. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Namaste. Niech moc będzie z Wami.